Cześć, z tej strony Kushi, witam Was w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Słuchajcie, dzisiaj robię jedną bardzo, bardzo ważną rzecz i bardzo ciekawą rzecz. E, mianowicie, zobaczcie na to, mam tutaj dziewięć jajek dwunastokilometrowych, to są nowe jajka wprowadzone w październiku dwa tysiące dwudziestego do zdobycia tylko walcząc z liderami złego zespołu R. I korzystam jeszcze z ostatniego dnia eventu w momencie, jak nagrywam ten film, czyli dostanę bonus do wykluwania tych jajek, tak jak widzicie, dzięki połączeniu super inkubatorów i aktualnego bonusu, który czterokrotnie zmniejsza dystans do przejścia na jajkach. E, mam do przejścia tylko dwa kilometry zamiast dwunastu kilometrów. Także w tym momencie myślę, że dużo łatwiej będzie mi nagrać ten odcinek. I to jest ciekawe, bo te jajka to są najtrudniejsze do wyklucia jajka ogółem w Pokemon Go. Raz z powodu tego, że mają największą ilość kilometrów do przejścia. Mamy jajka dwa, pięć, siedem, dziesięć i teraz dwanaście kilometrów, czyli naj-, najdłuższy dystans. I również są trudne do zdobycia, bo każde zdobycie jajka wymaga poświęcenia radaru i walki z liderem zespołu R, co kosztuje nas inwestycje czasu lub pokecoinów, żeby kupić taki radar i trzeba mieć wolne miejsce wtedy w plecaku, żeby takie jajko czerwone się trafiło. Także trudno je zdobyć, trudno je wykluć i w tym odcinku przekonamy się zaraz, czy warto to robić i czy nagrody są godne tego, żeby poświęcać swój czas i energię na te jajka. Również w tym odcinku od razu mówię z góry, po wykluciu tych jajek dalsza część odcinka będę mówił o nadchodzącym evencie Halloweenowym dwa tysiące dwudziestego. W tej samej minucie dopiero Niantic publikuje te informacje, co ja, bo dali mi wcześniej dostęp do tych informacji, żebym przygotował ten film. Także zostańcie teraz na wyklucie dziewięciu jajek dwunastokilometrowych w Pokemon Go, a później na najświeższe informacje o nadchodzących eventach Halloweenowych dwa tysiące dwudziestego. Lecimy z tym. Dobra, założyłem maskę, słuchajcie, pomimo że celowo wyszedłem na spacer w takie miejsce, gdzie w promieniu kilkuset metrów nie ma nawet jednej osoby. Tam nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. Tak sobie spaceruję już prawie pół godzinki i powinny się, o! Właśnie w tym momencie powinny się wykluwać jajka. Staniemy sobie na kilka minut i słuchajcie, sprawdźmy, co jest w tych jajkach. dziewięć jajek dwunastokilometrowych w Pokemon Go. Lecimy z pierwszym jajeczkiem. O nie, najgorzej, tylko nie to, tylko nie Trubbish. Słuchajcie, to będzie najgorszy odcinek w mojej historii całego kanału, już ponad jest tysiąc odcinków na kanale. Jeśli wykluję same Trubbisze, to to będzie, słuchajcie, nie do opisania. Najgorsza wtopa dosłownie w historii kanału. Drugie jajko. Trzymajcie kciuki, żeby trafiło się coś dużo lepszego niż Trubbish, mimo wszystko. O, Scraggy nie najgorzej. Miałem już Scraggy'ego z P V P, także to jest mój kolejny, ale w tym momencie mam Candy na ewolucję do Pokédexu. Także nie najgorzej, nie najgorzej. Ivy w miarę. Także w sumie z tego wyklucia jestem nawet zadowolony, jest ok. Trzecie jajko z dziewięciu. Czerwone jajka w Pokemon Go. Absol, no już powiem wam tak. Absol jest od tak dawna w różnych jajkach, na rajdach, że to nie jest już takie ekscytujące zdobyć Absola. Jest potencjał shiny, to jest fajne w nim, nie mam jeszcze shiny Absola, ale tutaj widzę też słabe I V. Czwarte jajko z dziewięciu. Trzymamy kciuki. Znowu Absol! <laughs> Nie fajnie, nie fajnie. Ale piętnastka ataku, to jest dobre. Przynajmniej w miarę dobre I V. Piąte jajko, jesteśmy w połowie, jesteśmy na półmetku. Trochę opuszczę sobie tą maskę. Um. Uhu, Bisharp! Tego właśnie szukałem w tych jajkach. O to właśnie chodziło. To jest rzadki Pokémon, którego można trafić tylko w tych jajkach. W Pokémon Go. czterdzieści osiem candy, także brakuje mi tylko dwóch candy do ewolucji. Wow, Bisharp to jest jego ewolucja, przepraszam, pomyliłem się. Chodziło mi o Poniarda. Poniard to jest ta forma, którą wyklułem. Jak go ewoluuję, zdobędę jeszcze dwa candy, ewoluuję go w kolejną formę, to będzie wtedy Bisharp. I co ciekawe, tego Pokemona można trafić tylko w tych jajkach, także nie ma sposobu na zdobycie go w żaden inny sposób. Jeszcze nawet dobra I V, czternaście, dwanaście, czternaście. To jest fajna I V, mi się podoba. Rozglądam się, czy ktoś tu idzie w promieniu kilkuset metrów, ani żywej duszy. Także sobie troszkę opuścimy to. I teraz tak, szóste jajko z dziewięciu. Okej. Póki co jest dobrze, póki co jest bardzo dobrze. <laughs> Ho, ho. Mogłem tego nie mówić, słuchajcie. Wykrakałem Trabisza kolejnego. To lecimy z siódmym jajcem. Hmm. O! Wabi, bardzo dobre wyklucie, bo właśnie potrzebowałem tych candy. W tym momencie mam candy już też do ewolucji, do Pokédexu. Także w tym momencie praktycznie mam wszystkie Pokemony z czerwonych jajek i możliwość ich ewoluowania do Dexa, nie licząc tych dwóch candy brakujących tam do tego Poniarda. Także lecimy jajko numer osiem z dziewięciu. W sumie nawet nie wiem, co chciałbym jeszcze trafić. Może coś ewentualnie sto procent I V bym chciał trafić. <laughs> O! A, już wiem. To dlatego tak dużo candy wtedy mi weszło. Bo w Pokémon Go, pomimo że jeszcze nie było animacji wyklucia danego jajka, to już candy się naliczają z góry. Dlatego miałem od razu czterdzieści osiem. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie fakt, że wyklułem dwa te poniardy, tylko jeszcze o tym nie wiedziałem, bo jeszcze nie wyświetliła się animacja, słuchajcie. I ten ma trzynaście, przepraszam, dwanaście, piętnaście, piętnaście, także też bardzo fajne I V. Czyli przez to, że wyklułem dwa poniardy, tylko o tym nie wiedziałem, dlatego miałem już czterdzieści osiem candy. I to jest, moi drodzy, ostatnie jajko. Dziewięcio, przepraszam, dwunastokilometrowe dzisiaj w tym odcinku Pokémon Go. Zobaczmy, co się wykluje. Larvitar. trzy tysiące dustu. Te ilości dustu, które lecą z tych jajek, są bardzo fajne. To jest spoko opcja. Ale zobaczmy, Appraisa dziesięć, dziesięć, trzynaście. To jest słabe I V jak na wyklucie z jajka, niestety. Także słuchajcie, teraz pomyślałem o tym, że dla osób, które zbierają dużo Stardustu, to jest dobra opcja, żeby zbierać sobie te jajka, bo z nich leci dużo dusta, co nie? I jak jest jakiś event na Stardust, albo jak mamy odpalone Starpisy, można sobie wykluwać chociażby te jajka dla samego Dusta. Mam już wszystkie Pokemony, które można z nich wykluć i mam candy do ewolucji wszystkich Pokemonów praktycznie. <gasps> Przepraszam, patrzę na tą pulę jajek dwunastokilometrowych i jeszcze nie mam jednego Pokemona, który może się z nich wykluć. Sandile. Nie mam żadnego Sandile'a. Teraz wam wyświetlam tą infografikę, na którą patrzę. Nie mam nawet jednej sztuki Sandile'a. To muszę dalej wykluwać jajka dwunastki w Pokémon Go, bo dalej mi brakuje jednego Pokemona, którego można zdobyć Tylko i wyłącznie z tych jajek. To teraz słuchajcie, tak jak Wam obiecałem, najświeższe, najnowsze info, które jest publikowane dopiero w minucie tej samej, w której jest publikowany ten film, czyli co będzie na evencie Halloweenowym dwa tysiące dwudziestego w Pokémon GO. Trenerzy, Halloween jest przerażająco blisko. dwudziestego trzeciego października o godzinie osiemnastej czasu kalifornijskiego, czyli dla nas to jest godzina trzecia w nocy dwudziestego czwartego października. Coraz dziwniejsze są te godziny rozpoczęcia eventów w Pokémon GO. Czyli od trzeciej w nocy dwudziestego czwartego października zaczyna się ten event i trwa do trzeciej w nocy czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego. Będzie pojawiać się więcej Pokemonów duchów na dziko, na rajdach i w jajkach. W tym roku Gengar i Sableye będą nosić kostiumy. Tak wyglądają te Pokemony w kostiumach. Gengar w kostiumie, Sableye w kostiumie. Gengar w kostiumie będzie na rajdach, a Sableye w kostiumie będzie na dziko i w jajkach. Czy mogą być shiny? Nie mam tego potwierdzonego, ale myślę, że prawdopodobnie tak, bo skoro Gengar był już shiny wcześniej i Sableye był już shiny, to myślę, że tym razem w tych kostiumach również mogą być shiny. Galariański Yamask po raz pierwszy pojawia się w Pokémon GO. Ukończ specjalny research Halloween dwa tysiące dwudziestego, żeby pomóc profesorowi z tym nowym Pokémonem. Słuchajcie, galariański Yamask tym się różni, że ma nową ewolucję. Ewoluuje w nowego Pokemona z ósmej generacji Runerigusa. Natomiast czy można tego galariańskiego Yamaska ewoluować sobie w czasie tego eventu? Nie ma tego potwierdzonego jeszcze. Możliwe, że będzie jak z galariańskim Farfetch'tem, którego nie da się jeszcze niestety w Pokémon GO ewoluować w Sirfetch'ta. Poczekamy, zobaczymy. Można znowu złapać Spiritomba. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku Spiritomb, albo właściwie Spiritomb, był do złapania na specjalnym questie. Teraz można zebrać więcej questów, zwykłych questów Field Research, z których będzie się trafiać właśnie Spiritomby i można trafić pierwszy raz w historii Pokémon GO Shiny Spiritomba właśnie z questa podczas eventu Halloweenowego. Trenerzy, którzy ukończyli wyzwanie Mega Buddy Challenge, które było kilka tygodni wstecz, mówiłem wtedy, że trzeba ukończyć to zadanie w czasie, żeby dostać zadanie na Mega Gengara, ale jeśli ukończyliście wtedy to zadanie, o którym mówiłem, to dostaniecie teraz nowe zadanie, w którym dostaniecie darmową mega energię do Mega Gengara. Na rajdy powróci Darkrai, słuchajcie. Zamiast Giratiny będzie Darkrai znowu na rajdach. Oczywiście Darkrai może być e, shiny. Nowe przedmioty w sklepie takie jak maska Pikachu, piżamka Gengara, maska Sableye'a, maska Banette i robienie snapshota da nam niespodziankę, oczywiście z jakimś Pokemonem duchem. Podczas trwania całego tego eventu mamy podwójny candy za transferowanie Pokemonów, dobry moment na wyczyszczenie sobie plecaka z Pokemonów na przykład legendarnych, których nie potrzebujemy, i podwójne candy za łapanie. Także dobry czas na zbieranie sobie candy, których potrzebujemy do na przykład ewolucji do Pokédexu. Oprócz tego w czasie tego eventu będą trzy mini eventy. Alolan Marowak Raid Day w sobotę trzydziestego pierwszego października, czyli w samo Halloween od jedenastej do siedemnastej czasu lokalnego alolański Marowak będzie się pojawiał na rajdach. Przypominam, że może być shiny alolański Marowak, jest dość rzadki, także polecam wziąć w tym udział. Niedziela dwudziestego piątego października od ósmej rano do dwudziestej drugiej czasu lokalnego Pokemony duchy będą się pojawiać częściej na dziko i pojawi się czasowy, limitowany czasowo specjalny event tylko tego dnia. Oprócz tego w P V P będzie miał miejsce Halloween Cup od dwudziestego szóstego Października dwudziestej drugiej czasu polskiego do trzeciego października dwudziestej drugiej czasu polskiego. Wtedy będzie można walczyć na specjalnym pucharze Halloween w P V P. Są dozwolone tylko Pokemony trujące, robacze, duchowe, mroczne i baśniowe, posiadające maksymalnie tysiąc pięćset C P, czyli jakby Great Liga, ale tylko z tymi typami Pokemonów, które wymieniłem. W nagrodę dostaje się na przykład Bulbasaura, Charmandera czy Squirtla w kostiumach. Także tak wyglądają obchody Halloween dwa tysiące dwudziestego w Pokemon Go. Jest dosyć ciekawe. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrybować kanał i obejrzeć inne filmy na moim kanale. Teraz Wam się wyświetlą proponowane filmy. Oglądajcie dalej.